Środek tygodnia, środa, godzina parę minut po pierwszej. Wyjeżdżam tak późno z tego względu, że rano miałem kilka spraw. Między innymi musiałem wysłać szablon do firmy, która mi szyje sakwę na siutrownik, ponieważ tam miałem taką chińską, strasznie dużo miejsca było wolnego, a żeby to wykorzystać, to jedynie na wymiar trzeba zamówić sakwę. To jedno, wczoraj i dziś kończyłem kleić uchwyt do mostka, też do siutrownika. Jeśli będę miał wypchaną torbę, to po prostu, żeby nie, nie przykręcać uchwyt na kierownicę. Ach, się radar wy, wyładował. Cholera jasna z tymi radarami tam. To będę musiał po prostu wziąć i, i przykręcę sobie na mostek, to wam pokażę, jak będzie na siutrowniku. No i dziś jadę po Podhalu, bo oczywiście miałem jechać w stronę Łącka i tam miałem zrobić osiemdziesiąt kilometrów fajnymi trasami szosowymi, ale powiem wam, wiązałem duże nadzieje z kupnem samochodu i grzmot znowu się zepsuł, coś tam cieknie po prawej stronie. Yy, patrząc jak się jedzie w kierunku jazdy, nie wiem, czy tam rozrząd, czy z wału gdzieś tam olej cieknie. No i nie chciałem go brać, żeby gdzieś w trasie nie stanąć. I dzisiaj praktycznie no nie będzie nic nowego. Poza tym, że jest zimna cholera, dwanaście stopni, ale jest taki wiatr zimny, że mam po prostu ubrania, jakbym w zimie jeździł. No nic, było trzy dni ciepła, na majówkę teraz będzie trzy miesiące chłodu. A, może nie trzy miesiące. No, tak się filmy kręci. Cześć, serwus. Tak się filmy kręci na YouTube, tylko nie wiem, czy on mi część mówił, czy mówił temu, co go kręcił. Nie dowiemy się już nigdy, proszę Państwa. Nigdy. Potok Wielki Rogoźnik. Tu bym sobie zabiwakował nad nim. Fajne jest, dużo miejsca jest. Co do biwaków, już niedługo, mam nadzieję, będzie zdrowie. Plan. Międzynarodowa wycieczka rowerem siutrowym na szosowych oponach. No powiem wam, że to jest, odkryłem kwintesencję tego, co lubię. No to jest to, co lubię. No, no lubię to, bo to lubię.
Gdzie jedziesz teraz? E tutaj do przodu kawałek, Rogoźnik i potem tam po górach koło Bachledówki, chyba koło Zębu, gdzieś tam na drugą stronę Zakopianki się przewinę. No takie. Niedużo, siedemdziesiąt kilometrów, tysiączka w pionie i tyle. I wracamy, bo dzisiaj mecz Bayern Real. Wczoraj wygrał Dortmund. Cieszę się niezmiernie, że Papę poległ. Mm, Papę. Pięknie, pięknie. Zero ludzi. Minąłem jednego biegacza. Chyba mój kumpel Grzegorz ze studiów. Ale nie zdążyłem krzyknąć. Jadąc tą drogą muszę wspomnieć o, o anomalii pogodowej, czyli nie wieje orawiak w mój pysk, tylko wieje wiatr od wschodu w mi plecy, tak więc tu podjeżdżając pod górę jedzie mi się wyśmienicie. Już któryś raz właśnie wieje od wschodu. Orawiak, nie wiem, obraził się czy co? Oj, nie wiedziałem, że tutaj się robi remont. dwunasty kilometr. No, chwilę trzeba będzie odpuścić jazdę z Rogoźnika w tą stronę. Muszę się kiedyś przejechać. Tam w oddali widzicie szutrową drogę. A tu zbliżam się do miejscowości Chochołów, ale wracając do tamtej drogi w odwrotnym kierunku, czyli w stronę Czarnego Dunajca na te szutry. Muszę zmienić koła i mam dwie trasy zaległe. Yy, właśnie tą w odwrotnym kierunku, no i obwodnicę Trójmiasta po szutrze, choć tam wiem, że będę przez wodę przechodził, ale to nie ma problemu. Jestem w miejscowości Dzianisz. Jest dziewięć stopni. No jest tak zimno, że mam krótkie spodenki, potówkę, koszulkę i taką cienką bluzę. No, bluzę. By była bluza, to by było fajnie. No i powiem szczerze, no jestem jak ten góral. Waham się, waham się, czy nie Nie olać to po prostu. Zimno mi, że... A, tu się chyba zdrowo rozgrzeje to. Zobaczę, jak wyjadę do góry, jak będzie zimno. Koniec. dziesięć stopni, no. Troszkę cieplej. W tamtym roku tu zjeżdżałem z góry, co była informacja, że uwaga, niebezpieczeństwo. I ten asfalt taki wytarmoszony. No to będę zjeżdżał w tamtą stronę, to nawet dość. Jasna cholera, jak zimno! Ludzie! Kuźwa, z kinola mi leci. Ojejej. U góry było siedem stopni. No to ja na takie cuda nie jestem przyzwyczajony. Tu jest dużo cieplej. Tu jest dużo cieplej, jest dziewięć. Stary, poczciwy Ratułów? Zaraz wam powiem. Uciekam do domu. Sio! Na Giro Italia. Ciche Górne. Proszę Państwa. No i nie wiem, co robić. Czy jechać na Czarny Dunajec, czy na Poronin? Ponieważ, proszę Państwa, jedenaście stopni ciepło. <clears throat> To już się robi po prostu ukrop, jak mówi moja żona. Niebo niebieskie, do Poronina piętnaście. A jedźmy w stronę Poronina. Ciul tam. Ratułów. Bo to będzie podjazd. Het, het, het na Bańską pewnie. A może później gdzieś tam ucieknę. Może się da. Posłuchaj, ja przyszedłem, tylko tutaj muszę licznik ustawić i jadę, ok?
Dzisiaj chyba pierwszy raz jadę bez ładu i składu, odkąd się zawróciłem z tej trasy, którą miałem wyznaczoną, bo miałem jeszcze przejechać pod Gliczarów i tam. No to tak się sulam po tym Podhalu. Nie wiem, gdzie jechać, w którą stronę. Naprawdę jestem uzależniony od nawigacji. Wiadomo, że człowiek jedzie, jedzie i za chwilę się odnajduje, ale no... Wyjechałem z Czerwiennego, wjeżdżam w Bustryk. Wiem, że tam mogę śmignąć w dół do Poronina i chyba tak zrobię. Jeszcze zobaczę, jak wyjadę na, na Sierockiej Ząb. Się zastanawiam, bo znowu jest dziewięć stopni. A przecież ja jestem na wysokości dziewięćset siedemdziesiąt metrów. No jeszcze jakieś dwadzieścia metrów do góry podjadę. No to jak tu ma być ciepło? W lipcu, hej! Definitywnie i ostatecznie jak w T V N-ie. Zabieram dupę w troki i jadę do chałupy. Proszę Państwa, zjazd z Sierockiego. Moi mili, zawracam się. Bo z Bańskiej już jechałem, a jadę do Skrzypne Górne. Mam nadzieję, że będzie cały czas w dół i zjadę tam szybciej, bo tu jeszcze na Bańską Niżną musiałbym się wybrać i potem Zakopianką jechać. Yeah. Dom seniora, Tatrzańska jesień. No, jedziemy do domu seniora. Ej, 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 no.
No, no przepiękny zjazd. Ależ jestem podjarany, no asfalt bajka. Hmm. I tak z mało atrakcyjnej wycieczki zrobił się sztos. Skrzypne się kończy. No, temperatura skoczyła na dziewięć stopni. Mózg mam zamarznięty. Jadę robić naleśniki do domu. Z mąki żytniej i ryżowej. Proszę Państwa, sześćdziesiąt cztery kilometry, bo tych ostatnich piętnastu, co będę jechał do domu, nie liczę. osiemset trzydzieści pięć metrów w pionie. Tak więc na taką bździochową wycieczkę może być. Niektórzy płacą grube miliony, żeby tyle zrobić przewyższeń na Podhalu. Aha. Eee, przepraszam Was za tą spontaniczną wycieczkę, ale no nie dało się co innego zrobić, bo zimno jak diabli, wyubierany jestem jak, nie wiem, z Sybiru wrócił. No i cóż, może następna będzie jakaś taka składna. Trzymajcie się z zakopiankowym hej!